Witam was serdecznie, a ze mną nasz double champ Wiewiór.
Siemanko, cześć.
Jaki jest twój pierwszy postulat jako prezesa mie- naszego związku Freak Fighterów?
E, Darmowy alkohol na galach Fame M M A dla double champów.
Wspaniały postulat.
Tak, też tak uważam. <laughs>
Dobra, jesteś prezesem, jesteś fizykiem, a ostatnio też zacząłeś być medykiem e, w związku z twoimi rekomendacjami do leczenia e, różnych chorób m- metodą e, grzybową. E, Jak się do tego odniesiesz?
Wiesz co, nie, żeby być, nie zacząłem być medykiem. E, Te badania nad e, działaniem medycznym psychodelików są prowadzone od lat. Może nie akurat w Polsce, ale wystarczy sobie o tym poczytać. W internecie jest pełno informacji. W Stanach Zjednoczonych to już jest e, normalnie lekarze przypisują coś takiego, że idzie się na terapię ze specjalistą. E, To jest e, norma za granicą w niektórych krajach. To, że w Polsce tego jeszcze nie ma, to wiesz, e, to jest inna kwestia, ale to, no, te substancje mają naprawdę ogromny potencjał medyczny.